Witam. Dziś mam do zaoferowania Nissana Qashqai'a w dwulitrowym motorze benzynowym o mocy stu czterdziestu jeden koni mechanicznych. Auto z napędem cztery na cztery rozłączanym. Auto jest z dwa tysiące jedenastego roku, fajnie wyposażone, kamera cofania. Spód bardzo ładny. Na to trzeba zwrócić uwagę przy zakupie Nissana. Ładna lufelga. Opona Yokohama. Mamy oponę z szesnastego roku. dwieście piętnaście na pięćdziesiąt pięć osiemnaście. Tarcze bez rantu. Czarny, czysto czarny kolor. Wszystkie szyby oryginalne, łącznie z przednią. Auto bezwypadkowe. Samochód przejechał jak do tej pory sto czterdzieści dwa tysiące. Mamy tutaj na wyposażeniu radio z funkcją nawigacji, na karty S D, klimatronik dwustrefowy, sześciobiegowa skrzynia biegów i to co najważniejsze napęd. Napęd na przednią oś, na cztery automatycznie dołączane lub blokada mostów. Mamy też tutaj wejście U S B, fotele kubełkowe, panoramiczny dach, z tyłu szyby przyciemnione, podłokietnik przód, tył, ładna tapicerka, w środku niepalone, bagażnik, koło dojazdowe, klucze, wszystkie przybory. Jest też serwisowane. Ostatni T I F. Osoby zainteresowane zapraszam do zapoznania się z ofertą i widzimy się na miejscu. Pozdrawiam, Krystian.